Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym odcinku Spięcie BiznesAlert.pl. Dzisiaj wraz z Wojtkiem Jakóbikiem porozmawiamy, czy kupilibyśmy samochód elektryczny.
O właśnie, z Mariuszem Marszałkowskim będziemy o tym rozmawiać, bo jest moda na samochody elektryczne, jest też trend dekarbonizacji transportu związany z polityką klimatyczną. Chcemy mieć czystsze powietrze, chcemy mieć cichsze ulice, no bo samochody elektryczne mają te zalety polegające na tym, że faktycznie są ciche, faktycznie nie wymagają paliwa kopalnego do zasilania samochodu. Inna sprawa, że oczywiście energia, która zapewnia napęd temu samochodowi, pochodzi w Polsce głównie z paliw kopalnych dalej. No ale są czystsze te samochody, faktycznie, jeśli chodzi o samą jazdę, są w porządku, nie ustępują samochodom spalinowym w mieście. No ale właśnie, czy kupilibyśmy samochód elektryczny? Kupiłbyś?
Na chwilę obecną chyba nie.
Dlaczego?
Dlatego, że po pierwsze musimy patrzeć z dwóch elementów. Znaczy, jeżeli patrzymy z perspektywy klimatu, to czy rzeczywiście samochód elektryczny jest bardziej jakby bezpieczny dla klimatu? Wydaje mi się, że w dzisiejszym jakby kontekście i zarówno miksu energetycznego, czyli 70% energii generowanej z węgla, czy prawie 70%, reszta z gazu plus OZE, no to sama ta energia nie powoduje, że no, ta emisja się zmniejszy. Ona się nie zmniejszy, bo się zwiększy w energetyce tej zawodowej. Natomiast
A nawet może się zwiększyć zużycie paliw kopalnych, jeśli wzrośnie zapotrzebowanie na energię ze względu na samochody elektryczne przy takim miksie, jaki jest.
oczywiście to jest kolejny element. To tak jak jest kazus na przykład klimatyzatorów, czyli kiedyś klimatyzatorów nie było, więc jakby w lecie zapotrzebowanie na energię było stosunkowo niskie. Teraz przez klimatyzatory, czyli nasz komfort, nagle to zapotrzebowanie w lecie szybuje do rekordowych poziomów. Drugim elementem jest oczywiście, z czego te samochody są stworzone, czyli baterie, czyli silnik elektryczny, metale ciężkie, metale ziem rzadkich, czyli pochodzących z państw, które no z klimatem, że tak powiem, no, czy z ochroną klimatu, środowiska, ale nawet
Metale ciężkie. Człowieka.
praw pracowniczych człowieka mają niewiele wspólnego. To trzeba by było sobie tu może jakąś mapkę wrzucimy, skąd pochodzą materiały ziem rzadkich, z jakich państw.
Chiny.
No Chiny, między innymi Demokratyczna Republika Konga, chociaż demokracją to tam też jest tak trochę na bakie, tak jak z demokracją ludową.
Głównie. Średnio.
Ale generalnie mamy tutaj ten czynnik ekologiczny, klimatyczny, a drugim elementem to jest też jakby użytkowanie tego samochodu. Inaczej patrzy mieszkaniec dużego miasta, takiego jak Warszawa, gdzie przemieszczanie się samochodem elektrycznym po pierwsze jest dużo infrastruktury ładowania, dużo, nazwijmy to jak na warunki polskie, bo gdzieś tam znajdziemy ładowarki elektryczne, te szybkie. No
Nawet sobie zaparkujemy przed samym wejściem do galerii, mając dedykowane miejsce parkingowe, to jest fajne.
właśnie, to jest kolejny przykład, tak, wsparcia dla tej elektromobilności, czyli parkingi bezpłatne, buspasy, z których mogą korzystać samochody elektryczne. Także naprawdę jest tych udogodnień dużo. Natomiast na trasie, jak ja na przykład jeżdżę do Trójmiasta, no to jest circa about 400 kilometrów, no to już na jednym baku elektrycznym nie pojadę.
No właśnie, jakbyś chciał jechać, załóżmy do Gdańska.
Mhm.
Wyjeżdżasz z Warszawy o 9 rano, powiedzmy, zrobisz co chciałeś zrobić, jedziesz, wsiadasz do elektryka i co się dzieje dalej?
Mhm. No właśnie, no po gdzieś 300 kilometrach takiej normalnej jazdy, bez żadnych szaleństw, no to już trzeba szukać stacji ładowania. Oczywiście na trasie one są, bo i na stacjach benzynowych coraz więcej tych na mopach A1.
No ale przy A2, to jest A2, przy A1 są?
To znaczy, jeżeli A1 tak, przy A1 są. Gorzej jak ktoś jeździ siódemką krajową, czyli tą trasą na Elbląg, Ostrów.
Czyli tą, która się ciągnie aż z Krakowa, mojego z kolei.
Tak, dokładnie, na to. No tam ta infrastruktura ładowania jest znacznie, znacznie gorzej rozwinięta, aczkolwiek jest, bo ostatnio byłem na jednym mopie i faktycznie była ładowarka elektryczna. No ale rzeczywiście, no, samochód elektryczny, mówi się mniej więcej, średnio ładuje się około 30 minut do 80% baterii, czyli 30 minut, no okej, może
Siedzisz na tym mopie, pada, zimno.
teoretycznie jak tankujesz, to też idziesz sobie zjeść kawę, kupić jakieś ciastko, czyli można tam spędzić jakoś czas na tej stacji ładowania, czy nawet benzynowej, te pół godziny jakąś przerwę sobie zrobić. Natomiast no ja nie potrzebuję aż takich przerw, więc z reguły tą trasę do Trójmiasta robię bez przerw.
Albo chcesz szybko dojechać.
Tak, chcę szybko dojechać, więc nie robię przerw, więc staram się unikać tego. No a z samochodem elektrycznym na dzień dzisiejszy takiej przerwy nie można uniknąć. No więc jakby jeżeli patrząc z perspektywy trasy, to samochód elektryczny na pewno jest mniej funkcjonalny na dzień dzisiejszy. No i trzeci element, czyli cena. No, popatrzmy na cenę.
No właśnie.
Tutaj rząd przychodzi z pomocą.
Z pomocą.
No właśnie, no jaka ta pomoc jest?
Mamy program Mój Elektryk. Kolejne rozwiązanie mające promować elektromobilność, które przewiduje budżet 100 milionów złotych, nie za duży, do 2025 roku, który pozwoli, tak, według wyliczeń przez te 4 lata zapewni nam, uwaga, No nie ten milion samochodów elektrycznych, które mieliśmy w 2025 roku, tylko 5500 samochodów.
Mhm. Czyli 4 lata.
No nie za dużo. Na razie budżet jest mały, zobaczymy, może zostanie powiększony. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który odpowiada za ten program, sam sygnalizuje, że na razie zapotrzebowanie nie jest takie duże, więc próbują, sprawdzają czy 5500.
No a czemu? Czemu nie jest duże?
No bo ludzie pewnie nie mają pieniędzy na samochód elektryczny, który kosztuje kilkadziesiąt procent większy niż samochód spalinowy.
Mhm.
A poza tym pewną zagwozdką jest fakt, że ta dopłata w moim elektryku jest już post factum. Czyli dopiero jak zarejestrujesz ten samochód, ubezpieczysz, to możesz odzyskać pieniądze.
Mhm. Czyli trochę jak w moim prądzie, jeżeli chodzi o instalacje fotowoltaiczne, ale jednak tam jest mniejszy ten wkład, który trzeba włożyć, tak?
Tak, no w moim prądzie wydasz 15-20 tysięcy, dostaniesz 5 tysięcy i jakoś ci się złoży ten biznes.
Tak. Tak.
To nie jest taka wielka inwestycja.
A tutaj wydasz, a koszt samochodu elektrycznego?
No właśnie, ponad 100 tysięcy. Zaczynają się od ponad 100 tysięcy te samochody elektryczne, więc załóżmy, że chcesz kupić akurat elektryczny samochód, nie spalinowy, no to musisz wydać 120-150 tysięcy i dopiero potem dostaniesz zwrot, który będzie wynosił 18 tysięcy w przypadku samochodu dla każdego obywatela, a jeżeli masz kartę dużej rodziny, czyli co najmniej trójkę dzieci, no to dostaniesz 27 tysięcy.
Mhm. No tak, ale przy takim samochodzie elektrycznym to już trzeba wtedy więcej wydać, bo raczej musi być większy ten samochód.
No właśnie, więc patrzyłem specjalnie na samochody takie rodzinne, które mnie na przykład interesują. Mam trójkę dzieci, zaraz będę miał kartę dużej rodziny, bo właśnie mi się niedawno dziecko urodziło. No to taki samochód to jest sto kilkadziesiąt tysięcy, które muszę wyłożyć z góry i dopiero wtedy może dostanę te 27 tysięcy za jakiś czas.
Tak.
Jest to do wyobrażenia, natomiast jeśli ktoś liczy pieniądze, no to od razu może skreślić takie rozwiązanie, no bo kto wyłoży tyle pieniędzy?
Mhm.
Jakąś furtką jest leasing, bo jest możliwość wykorzystania tego programu do leasingu.
Mhm. Mhm.
Jeżeli jakaś firma jest w stanie taki leasing udźwignąć, płacić co miesiąc te pieniądze, to dostanie potem to dofinansowanie także. No ale mówimy o sytuacji, w której wykorzystujemy firmowy samochód, potem w domu, no i to jest teoretycznie niezgodne z prawem, chociaż wiemy, że w Polsce to się często dzieje, prawda?
No to już.
Więc
No tak. Czyli na razie nie planujesz kupna elektryka.
no na razie nie. Na razie mam spalinowy samochód, staram się oszczędzać paliwo, nie zostawiać włączonego samochodu i sobie iść po dzieci do przedszkola.
Czyli jedziesz z górki, jedziesz na luzie.
Dokładnie, tak. I oszczędzam, wiadomo, nie? Polska zmusza do liczenia każdej złotówki, więc i tutaj te złotówki liczę, no ale sam efekt ekologiczny nie przekonuje mnie jeszcze na tyle, żeby szarpnąć się tak mocno finansowo po samochód elektryczny, no bo są te argumenty oczywiście o ochronie klimatu, też ten samochód jest cichszy, no ale jest pełno argumentów przeciwko, o których sobie powiedzieliśmy.
No tak. Mhm.
No właśnie, i tak patrząc na to właśnie z perspektywy tych argumentów, które przytoczyliśmy, czyli tych takich twardych, związanych z choćby kwestią pochodzenia energii, która zasila ten samochód, pochodzenia części i surowców, z których ten samochód jest zbudowany, to na razie nasuwa się takie stwierdzenie, że póki co samochody elektryczne znajdują się w tej fazie rozwoju czy popularności, w której były panele fotowoltaiczne jeszcze 5-7 lat temu. Czyli jest to inwestycja przyszłości, na pewno potrzebna, na pewno warta zainteresowania, przynajmniej szczególnie jeżeli popatrzymy, że to jest inwestycja w dużą skalę, czyli jeżeli dużo tych samochodów elektrycznych będzie.
Tak, jesteśmy na wczesnym etapie rozwoju.
No ale na chwilę obecną to w warunkach polskich, naszych, rodzimych, no to i zabijają to kwestie techniczne, czyli pojemność baterii, ale też kwestia infrastruktury, czyli gdzie możemy ten samochód naładować, gdzie możemy go naprawić, no bo przecież nie każdy mechanik spalinowy, no raczej wątpię, muszę się zapytać u mnie mechaników, czy się zajmują, czy podjęliby się naprawy samochodu elektrycznego.
No właśnie. I jeszcze koszty naprawy, prawda? No więc autoryzowany serwis jakiś, prawda?
Tak, może jak za 10 lat zaczną wychodzić te elektryki z Niemiec, tam jakieś Volkswageny, Golfy elektryczne.
Ale właśnie, mój elektryk dotyczy tylko nowych samochodów, więc nie będzie dopłaty.
No właśnie, czyli nie będziemy sprowadzać, ale nie sprzedamy, nie sprzeda nam.
Niemiec będzie płakał, ale nie dostaniemy dopłaty. No.
Także na razie na pewno to jest ciekawa technologia, ciekawa dla środowiska, ale też dla portfeli Polaków, no bo jednak mimo wszystko jeszcze póki jak patrzymy na ceny energii, no to jest opłacalne. No zobaczymy, co będziemy za parę lat, co będzie za parę lat, jak ceny energii wzrosną, a ładowarki, te punkty ładowania, tak, będzie trzeba płacić, bo na razie to tak się ludziom wydaje, że te ładowarki są za darmo, bo nie ma nigdzie jakichś, chociaż już widziałem, niektóre mają czytnik do karty, czy gdzieś tam na ten, więc za parę lat na pewno i te ładowarki przydrogowe będą płatne, czyli nie będzie to bezkosztowa podróż.
Zobaczmy, jak będzie z cenami energii. No, rosną już teraz, więc... <laughs> Tak, no zapłacić trzeba.
Więc na razie pieśń przyszłości.
Na razie tak, no i trzeba też powiedzieć, że wielką rolę odegra tutaj wsparcie państwa, no bo dlatego na przykład odnawialne źródła energii spadły z kosztami tak nisko, że jest ich już dużo, jest dużo producentów, technologia jest bardzo tania w tym momencie i często zastanawiamy się nad tym, czy na przykład nie wycofać wspomnianego mojego prądu dla fotowoltaiki, bo już nie potrzebuję tego wsparcia.
Tak, duża skala. Mhm.
Na przykład Niemcy ograniczają wsparcie odnawialnych źródeł energii z tego względu, że zauważyli, że już dopłacili tyle miliardów euro, bo płacili bardzo dużo przez wiele lat, że ta technologia się sprawdza, można ją tanio kupić. No i przychodzą producenci właśnie z Chin wspomnianych i produkują za bezcen. Różnie bywa z jakością, ale faktycznie technologia jest na tyle dojrzała, że się udała i może sobie na rynku poradzić. I tak jak mówisz, może być podobnie z elektromobilnością, ale tak, pieśń przyszłości. Jeszcze nie dzisiaj.
I może być szybciej, jeżeli będzie jakaś mądra polityka państwa. Na razie mój elektryk. Skorzystasz, nie skorzystasz?
Nie stać mnie na razie na to, żeby skorzystać z <laughs> mojego elektryka.
No właśnie. Tak, czyli na razie mnie też nie stać, żeby skorzystać z pomocy polegającej na dofinansowaniu samochodu elektrycznego i niech to będzie najlepsza puenta dzisiejszego spięcia biznesalert.pl.
Dziękujemy serdecznie. Wojciech Jakóbik.
I Mariusz Marszałkowski.
Zapraszamy ponownie za tydzień.
Do usłyszenia.